Gabriel Auto Clinic, mój mały piorun, mój odwieczny pomocnik. <laughs> Jeździec dzikiej kozy. <laughs>
What you
Co my będziemy robić? Robimy, słuchajcie, wiper motor wymieniamy na szybko. Jak widzieliście ostatnio. Piorun, you should be done this.
You don't let me, so I don't know.
What?
Yeah.
Jeden, dwa. <laughs> Mój mały, kurwa, jeździ dzikiej kozy, kurwa.
Oh.
Tu mam ci plasticzek. Pach.
There's
Pach. Rachu ciachu. 2 minuty strachu. Nie, mały?
What?
<laughs> Mój jeźdźcu.
What is it?
Why? Tell me why.
You okay? Oh, what are you doing?
<laughs> Mały looking the boyfriend, yeah?
No, no.
<laughs> Mały się wkurwia, jak mówię mu, że chłopaka szuka. I left in the van. Number 10. <laughs> Mój jeździec dzikiej kozy. Tarararara. Tu zostawiłem, tak jest. Tarararara. Szybka wymiana. Gdzie piorun uciekł? No. Watch! It's simple. No, jego tak simple interesuje, że... Kurwa. I not supposed to be waste my time on this. No, jemu się odbija, kurwa, orężada, kurwa, z komunii. Dobra, mamy gościa. Jeszcze jeden.
That be
What? What? I hej, oj, ale gorący jest, ale jest gorący. Słuchajcie, jak wymieniacie właśnie sobie ten wiper motor, możecie go, zazwyczaj to pomaga też, ja wam powiem tak.
English, English, please, English.
To pomaga też.
Wait.
Number 13 I left in
Where?
the van.
Where? Whereabouts?
Okay, okay.
Down there. <laughs> To sobie ustawiacie to na wprost. A, czekajcie, to jest 12. Number 13. I 12 odkręcamy. O nie, tutaj jest jednak. Skłamałem go. Luzujemy to. Tutaj trochę to przytrzymać. Opa. Hello, mate. Fantastic. Ustawiacie to na wprost. Opa. Odkręcamy. A w sumie teraz to nie ustawiamy. Yes. I know. I know.
So why do you send me there?
I don't know. <laughs> My wiper coming. Wiper blade.
Where? Where?
Ok, mamy odkręcony.
The big one. Huh?
Which box?
The big one.
Opa. Dzisiaj mamy. Olej jest nagrzany. Ale jest nagrzany.
Hello.
<laughs>
We're alright.
Never. You see every day. You see every day what happened here. See you later, alligator. Mały. <laughs> Boyfriend dla małego, kurwa, by był taki, co? Mały. You like it?
No.
Why? You told me last time you like.
When?
<laughs> Mały żar, kurwa, małego złapałem dzisiaj na tym słodkim, bo coś tam wżerał.
When?
You learn how to do this. I don't have to do this.
I'm not sure.
You know?
No.
Then why I still doing this? Kurwa, you stupid.
You started it.
<laughs> No, I don't.
Can you stop?
Yes, of course I can stop. But why shall I stop?
Because I said,
Piotr, we have to go. I have to pick up the medication today.
where? I'm not waiting there for blooming 2 hours again.
No where?
Can you stop, man?
Wyrwałem mu. Why? You got plenty.
Pull your own hair, bro.
<laughs> You got plenty.
Don't worry.
<laughs> Don't worry.
The day when I pull your hair, yeah, from your head,
Sobie... From my head?
you only got hair on your head, not your beard. You can't pull that.
To zepniemy. Dobra, wkładamy go, włączamy wtyczkę. Opa, to idzie od góry, te idą od dołu. Ojku. No jestem dzisiaj taki, kurwa, wam powiem, zakręcony jak glut w gaciach.
Good one.
Przez ten szpital.
Was it that easy?
Yes.
I don't do it. I know. I'll do it next time.
Dobra. Put the wiper on. Put the wiper on.
Huh?
Wiper on. Gamoniu. Teraz trzeba tylko je ustawić, rachu ciachu.
You start the car first.
Ignition on. Fantastic. No mały to jest przechuj. Dobra, mamy ustawione. Switch off the wiper. Wiper.
Yo.
Switch off the wiper.
They're off.
O Mosia, Boże, Boże, bo... Ignition off. Ignition off.
It's not
Ojku. Bara, bara, bara.
Gabby is okay.
Gabi is the gay? How do you know Gabi is the gay?
You told me.
You like?
No.
Why?
Because I said so.
Dawaj tą brodek.
Can you stop that?
Yes. Yes.
Did I get a joke on something?
Yes.
What's the red?
Yes.
D Y.
Opa. Okay, put the ignition on. Perfect. Perfectos. Widzicie, jakie to jest proste? 150 funtów taka wymiana? Kilka minut? Nawet piorun by wymienił. Wy możecie zrobić to sami i nie płacić nikomu. Taki wiper motor, słuchajcie, go się normalnie, zaraz go rozbiorę, za wam pokażę, on jest strasznie nagrzany. Spiszemy tylko mileage. Just wait 2 seconds, we have to take the mileage, yeah? Ja szybko go rozkręcę wam, zobaczycie, co w takim wiper motorze się robi. Silniczek od wycieraczek, pierdolę czasem. Idzie piorun, job card. Zobaczcie.
Opa. Zobacz to. Ciach. I co się tu stało? Standard. Zobaczcie. Standard. Czyli szczotków nie ma już. Widzicie, tych szczotek już nie ma? Te szczotki się tylko wymienia i ten motor wraca. Yes.
The mileage always stays the same, because move up or down.
Okay, just write down what is there. That's it. Zobaczcie. Takie szczoteczki malutkie wymieniamy i ten wiper motor, on wraca na drogę.
Ah, kurwa, what you
Piorun, bo szczepnę, szczelę w pysk, to zobaczysz. Dmuchamy, rozkręcamy to wszystko, czyścimy. Jemu nic tutaj za bardzo. On się nie ma jak zepsuć, uwierzcie mi. On przeżywa tak trudne chwile, ten wiper motor, że to jest masakra. Słuchajcie, w sumie te nakrętki tutaj wkręcę, żeby ich nie zgubić. Te szczoteczki się wymienia i te szczoteczki sobie wymienimy. I wiper motor poleci dalej, tak? Co to za problem? Co to za problem? Słuchajcie, co to za problem? Powymieniać. Już wam pokażę. Czekajcie. Opa. Tu się naciąga, później tu się naciąga. To normalnie jak w alternatorze czy gdzieś przesuwacie sobie to na sprężynkach. No nic, na pewno zrobię wam odcinek. Na pewno wam zrobię odcinek o tym. That's it. Jak je się naprawia. Także bardzo prosto. Ta konstrukcja bardzo ciężko, żeby umarła. Nie, mały?
What?
We can fix down.
That one, right?
Which one?
The previous time?
<laughs> Prius done. Proste. Dziękuję. Pozdrawiam.